Weź otwórz guzikiem tam.
Nie, ja sobie chyba z zewnątrz pooglądam.
Zapraszam.
Rozdób tam, rozdób Mandzio te płytki naciskowe.
Nie, ale ich nie będzie.
A.
Ich zaraz nie będzie.
To weź jeszcze raz otwórz.
Madzio na...
Nitaś, no wchodzimy, nie?
No wchodzicie, raz, dwa, trzy.
No chodźcie, chodźcie.
No nie wiem, no.
Ja, ja jestem obserwatorem.
O, zamknęło mnie. Ja też jestem obserwatorem. Ja
Ja też.
Od samego dołu zaczynamy, panowie.
nie mam, ja nie mam żadnego konfliktu z Burakiem, ale chętnie pooglądam, chętnie pooglądam.
Ja mam. Ja mam otwarty konflikt z Burakiem za to, co zrobił. Czy tam na dole cokolwiek jest ważnego, tam nie ma nic wartego.
Czy Mandzio, y, czy zezwalasz mi na pokazanie twojego domku później?
Jasne, śmiało.
Wiesz, no bo to jednak wolę zapytać, nie?
To po kolei zacznijmy wypełniać, słuchajcie. I moim...
A niżej nie?
A tu jest krówka, Mandzio, tu jest krówka.
A, niżej nie.
No niestety, kru krówka to
Ta krowa jest skażona.
Szkoda jej, szkoda jej.
jest krowa, która jest szkalowa... Tutaj...
Przepraszam.
Ta krowa niestety jest już...
Spoko, Ewron, spoko. Po prostu, Ewron, my dwaj na jednych schodach to nie jest dobry pomysł.
Nie da się na schodkach bez kitu.
Ty i ja, Ewron, na jednych schodach to nie jest pomysł.
Na jednym piętrze.
<laughs> Tak jest. To, nie, to, to się nie mogło, Ewron, udać.
Uważaj, bo tutaj jest dużo bloków.
No właśnie.
Ale wiesz co, sądząc po tej
Wiem o tym.
Ostatnio się przekonał Jawor.
głowie to... Sądząc po tej głowie to może być tego, Gurgo. To, to piętro.
Właśnie, to jest Gurgo.
Przykro mi.
Można zawsze detektywistycznym posprawdzać, kto budował.
No niestety, przykro mi. Sprawdźmy detektywistycznym, do kogo to jest.
Sprawdźmy, no w sumie tak.
Ja mam detektywistyczny. Yy, uwaga.
O, proszę. Detektyw Ewron, proszę bardzo.
Ten blok postawił nikt. Kurde, za, za późno było budowane.
Bo to są za późno, to są za późno.
Ale to znaczy, że Gurgo tego nie zrobił, bo on nie był od początku tego hotelu.
To jest, ale wydaje mi się, że to należy do Gurgo.
A może, czekajcie, może głowy są wcześniej
Też mi się tak wydaje.
Czy jesteśmy w stanie ominąć piętro Gurgo?
postawione.
Ej, a co jakbym nacisnął tą dźwignię, to redstone by przyszedł obok T N T i by je podpalił?
Gurgo.
Nie, ponieważ nie jest bezpośrednio podłączony.
Ale pamiętaj, Mandzio, czy torka budowle zostały ominięte?
Ale w przeciwieństwie do... To właśnie nas rozróżnia od Buraka, że ja szanuję budowlę Gurgo, ja szanuję budowlę Magistra, ale ja nie szanuję budowli Buraka.
Aha, okej.
Tak jak on nie szanuje nas. A, narzekałeś, że płytki będą. To już nie będzie.
Okej. To miło.
Na wojnie niestety każdy cierpi. O, trochę emeraldów tutaj pójdzie.
Ewron, Ewron.
Szkoda. Czasem tak to jest.
Stary, co tu się dzieje?
Poczekaj, no bo schody.
Cześć koledzy, zaraz wbijam.
<laughs> Gęsiego, gęsiego.
Nie wiem, czy będzie do czego.
Oj, spokojnie.
O, ale poleciał.
Tak dosyć mocno.
Ja pierdzielę.
O, owce terrorystki. No chyba pora wreszcie...
Po co ja...
Chyba pora uwolnić owce terrorystki, panowie.
Mandzio, niepokoi mnie, że się do nas cały czas zwracasz. Jako że my.
Tak, tak.
Ja chciałbym przypomnieć, że...
Nie no, wy też jesteście zwierzętami przecież.
Zwo swoją drogą to te emeraldy można było wykopać.
Nie zamierzam, nie jestem złodziejem.
Dobra. <laughs> Zacha, czekajcie.
<laughs> Czekajcie!
Czekajcie!
Event, event, event!
Czekaj!
A patrzcie, a w zakładce eventy nic nie było napisane.
Event! A nic nie było w zakładce eventy,
No nic nie było napisane w
To jest
tak jest.
zakładce.
ukryty event, ja pierdzielę. Eventy zwykle w weekend normalnie.
Ale patrz, ale patrz, taki Mandzio jest cudownym człowiekiem, zaprosił nas do oglądania tego dzieła.
To znaczy, wiesz...
A ja mam pytanko, czy to będzie widać z zewnątrz, czy trzeba wejść?
Oj, oj, myślę, że będzie.
Oj, be, oj będzie! <laughs> Oj
Też mi się tak
Będzie, dobrze.
będzie!
wydaje.
Pogadamy z Waldemarem.
Jawor, spokojnie.
Oj, to będzie widać z zewnątrz.
Oj.
Uwaga, bo tu są pochodnie, Mandzio.
Ale gdzie, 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 gdzie?
Czerwone. <laughs> O, tu mamy piętro,
Oj
I po co?
jawo jaworowe piętro <laughs> mamy.
no... Oj no nie, ja powiem tak, Ewron, ja powiem tak. Za to piętro to ja bym się wkurzył.
Ja, ja już raz wysadziłem to piętro.
O, na które? Na to piętro?
Podoba mi się, że Jawor przeszedł przez drzwi, postawił T N T, po czym zrobił bez drzwi. Nie no, chłopaki, wygląda dobrze. Jest tak samo.
O, przyszedł.
<clears throat>
O, o, o! Chłopaki.
O, Torek! <laughs> Słyszał, że jakiś event.
Jak tutaj podejdzie? Jak tutaj podejdzie, ja już czekam. Z czerwonym bloczkiem.
Pog! Ale cisza, ja pierdzielę.
Ja, ej no. Ale ty, aż, aż mam taką gęsią skórkę.
Aha, wyszedł z gry. Rozumiem.
Wszedł.
Wrócił. Nie, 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 on ma jeszcze czas.
Wyszedł. Wszedł. <gasps> Podpięło się!
Ja pier...
No to ktoś podpiął. No niestety, no pierwsze ofiary.
Kto wyszedł z budynku? Ewron!
Nie, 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 to na pewno nie.
Ja wyszedłem z budynku, ja wyszedłem z budynku.
Jawor wyszedł i odpalił, nie!
Jawor, czy ty już zdążyłeś to zepsuć?
Jawor już rozdupił, nie?
Oj. Tutaj też się rozdupiło.
Gdzie tu jest wyjście stąd w ogóle? A, podejrzewam, że teraz już nie ma wyjścia, okej.
No to widzę, że żadna szkoda. Elko. No to jak żadna szkoda, no to elo.
Co się dzieje? A to tego nawet nie zdetonowało. Ja tu chodzę piętro po piętrze.
Ale
Tutaj mam.
O.
po co takie nieładne słowa na streamie wysyłane są? Nie rozumiem.
No to słuchaj, no to słuchaj, skoro ma już na hotelu swoim, no to słuchajcie panowie, to chyba nie ma co się tutaj wstrzymywać, co nie? Jak wszedł tylko zwyzywać bez żadnej rozmowy, no to po co rozmawiać? Prawda? Prawda.
To czekajcie, chłopaki, ja tu zaraz pozbieram.
Mówiłem, zaczekajcie.
Nie no, Ewron, nie kradnij, nie, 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 bo tylko dasz jakiś argument, wiesz o co chodzi, byku?
Nie, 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 byku, wiem, wiem.
Nie, zwierzaku, czy możesz przestać kraść?
Ale czy ja coś robię? Patrzę sobie.
A tu jeszcze dużo niewysadzonego jest.
Nie, tu większość nie jest wysadzonego, bo woda
Panowie, skończyło mi się T
Nie, to poleciało z piętnaście
przyblokowała.
N T.
T N T. To poleciało, to, to poleciało z piętnaście T N T.
Panowie, skończyło mi się T N T.
No to odpal, ma- nie, Mandzio, odpal to, co już masz.
Bardzo mi się podoba w ogóle, że Burak tutaj bud...
Odpal to, co już jest.
No.
Zobaczymy, ile jeszcze potrzebujesz. Ja jeszcze trochę mam, to ewentualnie mogę ci rzucić później. Podejrzewam, że Jawor też jeszcze ma jakieś, nie?
Nie mam.
Nie masz? A, myślałem, że masz.
Ja czekam tutaj na jakieś dobre piętro, gdzie będzie ładna reakcja łańcuchowa.
Tu większość chyba się nie z, zaaktywowała.
Możemy od góry spróbować. Lecimy, odpalamy od góry, panowie. W takim razie zapraszam.
Znaczy to ty odpalasz.
No ja odpalam, oczywiście, oczywiście.
Jakby nie chciałbym dostać bana za oglądanie, tak, tak powiem, nie? <laughs>
Radzę się odsunąć.
O ja, ojoj, ojojoj.
No. Troszeczkę lepiej to wygląda, to jest prawda. Czy macie może zapalniczkę?
Ojojoj!
Byłoby prościej.
Lag jest, mi się wydaje? Tak, lag jest. Oj, mocny jest lag, oj, oj, oj.
Je, ile tu wody? Czekajcie, tą wodę.
No, trzeba niestety wodę tutaj się jakoś jej pozbyć.
Boże, Ewron, ty masz taki głos, jakbyś wstał pięć sekund temu, przysięgam.
Nie, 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 no co ty?
Czekaj, Jawor, odsuń się, bo tutaj woda zatamuje T N T.
Już się odsuwam.
Jezu, ale czy ty wodą możesz? O. Nie mam już bloków, żeby tamować tę wodę. No niestety.
Ojej. Ojoj.
Chłopaki.
Ojoj. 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 Oj, oj, oj.
Oj!
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Był taki lag, że aż w powietrze sobie wyleciałem.
Ty, Jawor, twoje itemy chyba z tobą, stary.
Trudno, przeżyję. Nie, gówno obchodzą mnie te itemy, <laughs> szczerze, aktualnie.
Ła, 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 ła. Nie, nie, nie.
Szczerze mówiąc, to mi się nie regeneruje H P od kilku sekund.
Mi też nie. Jest taki lag.
No właśnie ja miałem takiego laga, że ja...
Ja chyba wychodzę z serwera, chłopaki. Ja, ja chyba wychodzę z serwera, serio.
Ja nie, nie żyłem żyjąc.
A ja dostaję tak po dwa serduszka sukcesywnie i mi się w ogóle nie regeneruje H P.
O Jezu, czy te T N T jest tutaj w wodzie całkowicie?
Jest ostro, jest ostro. Żyje?
Ale z zewnątrz nie było nic widać.
Dobra, żyje.
Bo niestety on ma tutaj systemy, które tamują to wszystko.
No właśnie.
Czy to jest...
Tak, bo Burak, z tego co pamiętam, on chwalił mi się na początku sezonu, że on ma takie schodki z wodą w ścianach i one blo...
No to przetestujmy, jak one działają.
Tak. Ja testowałem już raz.
Z zewnątrz nic nie widać.
O kurde! Ale teraz dupło! Ja pierdzielę.
O, jeszcze tutaj została jedna wieża, ale niestety wszystko jest w wodzie, panowie. Ale jeżeli zaktywuję z tego poziomu, to powinno
Cześć, Ewron.
Cześć.
polecieć.
No niestety, panowie, tutaj za dużo jest wody, żeby to tak ładnie wybuchało.
Ja chyba mam więcej paliwa, jeśli chcesz.
Wiesz co, ja nie wiem, czy tutaj jest sens, bo tutaj po prostu woda. Woda już wszystko blokuje na tym etapie.
Znaczy, jak zapalniczką to podpalisz z zewnątrz, to i tak ro- ogień się rozprowadzi po wełnie.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem. No i panowie, to chyba byłoby na tyle z tego przedstawienia.
Moje itemy pewnie zginęły, nie?
Jakie twoje itemy?
Wiesz co, podejrzewam, że tak, bo tam po tobie po powybuchało jeszcze.
No.
Nie, nie, twoich itemów to nie ma, ja chyba spodnie podniosłem jakieś.
No. To...
Ja mam piętnaście T N T, jakieś bloki lazurytu, ale to nic więcej.
Nie, ja miałem sam set tam taki średni, no, nieważne.
A, a nie, to całe szczęście, że nie był perf, tak? Jakieś średnie to git.
Nie, nie był perf, nie był perf.
A, to git.
No i słuchajcie, jak dla mnie sprawa jest rozwiązana. No ja tutaj wyrzucam to ostatnie trzy T N T, nie potrzebuję go. Gdzie tutaj było wyjście, panowie? O, tutaj Nitashi widzę, że udało ci się znaleźć.
Co mi się udało? Co mi się udało? Halo, halo?
Znaleźć wyjście.
Tak, udało mi się znaleźć wyjście. To potwierdzam.
No słuchajcie, skoro on ma skopiowane wszystko na swój serwer, no to żadna strata dla niego, co nie? On podpalił to wszystko, no ale no niestety, że tak powiem, te systemy jego chyba ochronią. Ale zobaczmy, ale zobaczmy.
No tak, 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 bo to jest tak, nie, to jest tak właśnie skonstruowane, nie? Że każdy spalony bloczek będzie...
Tu jeszcze T N T niektóre nie wybuchły.
Tak, widzisz? O, każdy spalony bloczek się wodą zastępuje.
Tak, widzę.
Zawsze można zrobić jakby taki po, taka powódź od góry, wiesz. Ty patrz, nie, rozprowadza się. Tylko że w wodzie.
Do góry się rozprowadza.
Mhm.
Do góry się rozprowadza.
Nie, rozprowadza się normalnie, tylko... Bo woda spada na dół, nie?
No to dobrze, że się rozprowadza. Tak, no to dobrze, no to od dobrego momentu zaczęliśmy.
Ja takie pytanko off topic, ktoś z was wie, co tu będzie to powstawało? Bo to wygląda fajnie, ale nie wiem, co to jest.
To już powstało i zostało wyłączone. To jest yy, magistra farma kamienia. To było jakieś takie nieskończone jedno T N T i te kamienie się wysuwały jakoś tam, tylko że to Kubik wyłączył, bo lagowało.
A, okej. Aha, okej.
Jeszcze od drugiej strony tutaj podpalę, żeby się również
Nie.
No to trzeba by to było posprzątać w sumie, ale tak to hit.
rozprowadziło.
Fajnie, fajnie, fajny pomysł w sumie.
Co tam jest? A to Jawor, <laughs> Boże.
Co tam jest? A to Jawor.
Dlaczego to robimy, czaty? Jeżeli mogę powiedzieć tak wspólnie, bo myślę, że większość z nas jest odpalona. Ja to robię z takiego powodu, że za to, że wchodzę do ziomkowi na tutaj do jego budynku w ogóle, nic mu nie robię, wyzywał mnie na streamie i dodatkowo jeszcze mi zrobił jedną pułapkę, a później mi zrobił drugą pułapkę w domu, e, która mi zniszczyła pół domku, no to zdecydowałem, że koniec terroru, wyzywania ludzi od zwierząt, graczy, że śmiał mu wejść do jego hotelu. Gdzie na przykład magister, który jest jego tutaj dobrym znajomym i razem grali, w momencie jak ktoś temu wchodził, to po prostu, nie wiem, zabijał. I tyle, i tyle.
Albo tak jak Jaworowi pamiętam, tam chyba jakiś las postawił, nie?
No, no właśnie.
No.
Czy coś tam, no ale była jakaś interakcja, wiesz co chodzi.
No i panowie, słuchajcie. Czy komukolwiek należy, zależy na akacjowym drzewie?
W sumie przygarnąłbym.
Mm, no to musisz się pośpieszyć.
Wiesz co, tu, tutaj jakieś widzę, że, że rośnie.
Jeżeli się pośpieszysz, może zdążysz zabrać jeszcze.
O Jezus. Powiedzcie mi tylko jedną rzecz. Wam też tak mocno laguje, czy tylko u mnie?
Nie, już mi nie laguje w ogóle.
A mnie strasznie tutaj tak przycina czanki.
Za... Była sadzonka, czy się nie spadła żadna?
Nie, przyda się akacja.
Chyba nie.
Pod kopułę się przyda.
Spadła żadna.
Czekajcie, bo tu jeszcze jedna jest akacja, właśnie ją zniszczyłem.
O!
Co się stało?
Wylejcie wodę, ja pierdzielę, ale cwaniak!
Jaki wklęśniak!
Nie no, wklęśniak to tak.
Jaki wklęśniak, Ewron!
Co wy żeście odwalili ogólnie?
Ale wklęśniak!
Jak, jak się drzewo rozwaliło, to się zapadła podłoga.
Trochę to było wklęsłe.
Aha, okej.
Ja pierdzielę. No proste, że wklęsłe!
Ja nie mam wody. Ja nie mam wody. Ale już zbieram.
Napisał na czacie. Weźcie, wylejcie, zaspamujcie wodą to całe, bo ja na samym
O Jezus.
Yeah.
środku jestem.
Ej, niszcząc liście ręką, wlecą te sadzonki, nie?
Tak samo wypadają.
Eee, dlaczego z akacji wylatują mi liście brzozy? O co tu chodzi? Że te, te sadzonki brzozy. O co tu? Co?
Pewnie podstawił losowe inne liście, podstawił pewnie.
Aha. Ta no. On, on miał...
Ta no, żeby nie było, nie było można mieć, nie?
Ta.
Ty, to skoro tak wszyscy czat jesteśmy zwierzętami i debilami, to dlaczego nas oglądacie?
Dobre pytanie.
Mandzio, wylej wodę!
No wylewam, wylewam, spokojnie ziomeczku.
Dobra, dobra, dobra.
My te zwierzęta? A, to szat. Szanuję. Zwierzęcy czat, a ja to szanuję. A to szanuję.
Nie, to mi jakieś tam drzewo niepotrzebne. Myślałem, że może poleci sadzonka. To idę na miejsce odłożyć.
Wydaje mi się, Ewron, że wszędzie już pokryłem wodą. Możesz być.
Ja jestem na, na samym środku tej dziury, więc jeżeli wszędzie jest woda wylana, to git.
Wszędzie jest woda praktycznie wylana. Poleć do tyłu.
O, git! Uh!
No to git, no to zapraszam.
Dziękuję, dziękuję. Ale mam wklęsłego penisa.
Ewron, żyjesz? Ewron, żyjesz?
Czujecie tą czarną dziurę, która właśnie wypływa? Tak, to moje krocze. Ale spoko, przyznaję się do tego otwarcie.
Ale pułapka wykminiona, no.
No
O,
<laughs>
mądrze, no mądrze pułapka zrobiona.
wykminiona.
No to co, panowie, to dziękuję za zgromadzenie, dziękuję za wasze datki w postaci T N T, było cudownie.
Ja bardzo dziękuję za, za, za zaproszenie.
Bawiłem się świetnie, bawiłem się świetnie, dziękuję.
Dziękuję, dziękuję.
Ja również, ja również się bawiłem dobrze.
Dziękuję, super było.
A, czyli na koniec się załapałem, super.
Tak, Zacha, witamy, cześć, cześć.
Jeszcze, Zacha, moglibyśmy jeszcze wbić na samą górę i wylać wspólnie lawę tam na górze, ale nie chce mi się tam wchodzić.
Aha.
Nie chce mi się tam wchodzić, szczerze mówiąc.
Mega, nie no fajnie, fajnie, fajny event, no.
Szkoda, że to jest taki krótki w sumie. Eventy Lokaja lepsze, imo.
Znaczy ostatni, gdzie wygrana drużyna dostała nagrodę w postaci gratuluję, wygrałeś, to w sumie ten był lepszy.
Lokaj trochę... Lubię oglądać Animal Planet, a tu przynajmniej rozumiem zwierzęta.
Tak? Pogadajmy o magazynach, na które wydałem tysiąc dolarów. No, śmiało.
Pogadajmy o moim mendingu skradzionym, zamienionym na
O,
Dobra, co do
buraka.
pogadajmy, tak.
magazynów, to ty Nitashi akurat się nie wypowiadaj.
Co, co, co? A co, Jawor?
No, kto najbardziej nas kamował na magazynach?
Nie, mi chodzi o tych magazynach, co kupiłem, te, te, na tych, tych.
A mi chodzi o inne magazyny.
A, a propos, niedługo będzie druga edycja, panowie.
O, super.
<laughs> Tylko proponowałbym wziąć mózg ze sobą, dobra?
Dobra, panowie, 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 słuchajcie, wrzuciliśmy na mniej więcej hot szesnastkę, chcielibyście wspólnie obejrzeć?
O!